Dzień dobry. W tej lekcji będzie zadanie z wykorzystaniem sygnału analogowego, ale też zadanie, można powiedzieć, mały proces technologiczny, aby powiązać ze sobą więcej umiejętności programistycznych. Tutaj mamy widok naszej linii transportowej i ta linia ogólnie służy do sortowania paczek w zależności od wagi. Więc jeżeli waga produktu jest duża, to produkt powinien pojechać prosto, czyli tutaj przenośnikiem M trzy. Jeżeli produkt jest lekki, to powinien pojechać tutaj bokiem przenośnikiem M cztery. Więc tutaj jest możliwość sortowania produktów względem wagi. Sortowanie odbywa się dzięki tutaj silnikowi M pięć. Tutaj mamy takie ramię, które ustawia się w odpowiednią pozycję i w ten sposób produkt pojedzie w odpowiednim kierunku, na odpowiedni przenośnik. Więc tutaj mamy rysunek całego procesu naszej linii z oznaczeniem, gdzie są silniki i gdzie są czujniki. Czyli silniki są oznaczone jako M, czujniki jako B i tutaj jeszcze mamy S jeden, S dwa jako pozycje krańcowe z wykorzystaniem, powiedzmy, krańcówek. Listę sygnałów, które wchodzą w skład tego obiektu, mamy tutaj w P L C Tags podaną. Widzimy w kolumnie Tag Table, w jakiej tablicy ten sygnał, ta nazwa symboliczna się znajduje. Mamy też adresy. No i to, co jest ważne, aby dobrze napisać kod programu, no to tutaj w kolumnie comment napisałem typ sygnału. Czyli tak naprawdę przycisk Start to jest normalnie otwarty, a pozostałe sygnały to są normalnie zwarte.
I jak dokładnie ma działać ta linia? No to tutaj mamy poszczególne punkty, które trzeba zrealizować, czyli uruchamianie systemu oczywiście przyciskiem Start Stop. W każdej chwili można uruchomić, w każdej chwili można zatrzymać. Nie mamy przycisku Reset, więc reset można zrobić na początek z wykorzystaniem zmiennej, czyli w sterowniku przewidzieć dodatkową zmienną w pamięci na tą chwilę i modyfikując tą zmienną można zresetować całą aplikację od początku. I tak, produkty dojeżdżają do wagi. Dojazd produktów jest realizowany przenośnikiem pierwszym, który jest sterowany, czy rolki kręcą się dzięki silnikowi M jeden. Produkt dojeżdża do wagi. Dalej mamy wagę. Tutaj zaznaczona jest na zielono. I waga waży produkty. Może zważyć produkt, który waży maksymalnie pięćdziesiąt kilogramów. Więc taką mamy wagę i na wadze jest oczywiście taśma, która się kręci dzięki silnikowi M dwa. Czyli dzięki temu silnikowi produkt z przenośnika M jeden może wjechać na M dwa. I wtedy jest realizowane ważenie tego produktu i tutaj mamy punkt czwarty, że waga powinna się ustabilizować i czas domyślny stabilizacji to pięćset milisekund, ale ten czas powinien być ustawiany jako parametr w tym wypadku w bloku danych powinien być przygotowany specjalny parametr, aby można było ten czas ustawiać. Więc ten produkt musi tutaj chwilę pobyć. I pamiętamy o tym, że ważymy tylko, tylko jeden produkt, czyli tylko jedna paczka może być na wadze, aby poprawnie ją zważyć, co jest tutaj w trzecim punkcie podane. No i dalej mamy już po ważeniu informację, jaka jest waga, czyli oczywiście tutaj, jeżeli program piszemy na sterowniku wirtualnym P L C Sim, no to musimy w symulatorze zadać wagę, więc sami decydujemy, jaka jest waga paczki, aby przetestować jazdę prosto, jazdę w prawo. Więc Mamy wagę. Waga po zważeniu mamy wagę produktu i punkt szósty określa właśnie kierunek jazdy. Czyli ciężkie jadą ogólnie prosto, lżejsze, czyli jeżeli waży poniżej piętnastu kilogramów, no to jedzie bocznym przenośnikiem, czyli tutaj M cztery. I tak jak mówiłem, wybór kierunku jest realizowany przez ramię, które jest sterowanie, sterowane silnikiem M pięć. No i to jest dokładnie opisane w punkcie siódmym. Jak, jak to jest realizowane przez ramię sortera. No i też jest ważny punkt ósmy, kiedy można zmieniać pozycję. Jeżeli chodzi o ruch sortera, no to też trzeba pamiętać, czyli jeżeli silnik M pięć to jest ramię sortera. Silnik M pięć trzeba zrobić oczywiście, pamiętać o zabezpieczeniu, żeby przez przypadek, jak będziemy pi- pisać program, aby nie zrealizować wysterowania silnika i w lewo, i w prawo w tym samym czasie. Bo tutaj zmiana kierunku obrotów silnika powoduje, że ruch ramienia, ramię przesuwa się w odpowiednią stronę. Więc takie, o takich zabezpieczeniach też trzeba pamiętać. Więc takie mamy zadanie, taką mamy aplikację, która sortuje produkty względem wagi. Zadanie jest troszeczkę złożone, ale myślę, że dobre na początek, aby przećwiczyć swoje umiejętności programistyczne już na troszeczkę większej aplikacji. Oczywiście rozwiązanie tego zadania jest poniżej. Jakbyś miał trudności, możesz zobaczyć, jak można takie zadanie zrobić. Jeden ze sposobów. Dziękuję za uwagę.